Mamy wyznaczyć równanie stycznej do paraboli o podanym równaniu w punkcie o odciętej x zero równe jeden. Dodatkowo mamy narysować całą sytuację, czyli parabolę i styczną. Przede wszystkim potraktujmy równanie tej paraboli jak równanie opisujące funkcję. Wzór na funkcję f od x. W takiej sytuacji równanie stycznej do wykresu tej funkcji w punkcie o podanych współrzędnych, wystarczy pierwsza, przyjmuje taką postać. Mamy tutaj znane równanie prostej przechodzącej przez punkt o współrzędnych x zero, y zero o współczynniku kierunkowym równym a. Ten współczynnik kierunkowy to wartość pochodnej naszej funkcji w punkcie x zero. Potrzebujemy trzech liczb. Pierwsza jest podana w treści zadania, drugą otrzymamy natychmiast, podstawiając jedynkę do wzoru na funkcję f. Największa praca do wykonania to wyznaczenie wartości pochodnej funkcji f w punkcie x zero równym jeden. Na początek wyznaczamy wzór na pochodną, czyli wyznaczamy funkcję pochodną. I to będzie pochodna sumy dwóch jednomianów. Wiadomo, możemy różniczkować taką sumę po składnikach, czyli dostaniemy pochodną x do kwadratu dodać pochodną dwa x. Od razu wyłączamy stałą dwa przed pochodną. Teraz korzystamy z tego, że pochodna x do kwadratu to dwa razy x do potęgi pierwszej. Z kolei pochodna x to będzie jedynka, stąd wzór na pochodną przyjmuje postać funkcji liniowej f' od x równa się dwa razy x plus dwa. Po podstawieniu jedynki w miejsce x zero dostaniemy wartość pochodnej równą cztery, czyli współczynnik kierunkowy stycznej ma wartość cztery. Po przekształceniu do postaci kierunkowej dostaniemy następujące równanie. Przystępujemy do przedstawienia ilustracji graficznej. Rozpoczynamy od narysowania stycznej. Ta prosta przechodzi przez punkt minus jeden na osi y, a jej współczynnik kierunkowy, czwórka, informuje nas, że mamy tutaj wzrost na zasadzie jedna jednostka w prawo, cztery jednostki w górę. To samo dotyczy oczywiście kratek. Możemy powiedzieć jedna kratka w prawo, cztery kratki w górę. Aby naszkicować parabolę, warto przedstawić wyrażenie ją opisujące w postaci iloczynowej. Wystarczy wyłączyć x przed nawias. To nam daje miejsca zerowe zero i minus dwa. Jeśli teraz weźmiemy liczbę pomiędzy, dokładnie w środku, pomiędzy tymi miejscami zerowymi, czyli obliczymy średnią arytmetyczną miejsc zerowych, to dostaniemy pierwszą współrzędną wierzchołka, czyli p. Po podstawieniu p, czyli minus jedynki, do wzoru funkcji obliczamy q. Dostaniemy minus jeden. Mamy zatem następujące punkty. Po pierwsze wierzchołek, to będzie punkt minus jeden, minus jeden, czyli tutaj.
Po drugie miejsca zerowe, czyli zero oraz minus dwa. No i mamy jeszcze punkt styczności. To będzie punkt jeden, trzy, który oczywiście leży na naszej stycznej. No i może jeszcze symetryczny punkt o współrzędnych minus trzy, trzy. Oto parabola i styczna.